Cześć, z tej strony EnnekPL i witam was w kolejnym odcinku z serii Obczaj Moda. W tym odcinku obczajmy sobie modyfikację GregTech. Nim jednak zaczniemy, parę informacji powiem. E, tą modyfikację będzie taka miniseria. Mm, miniseria z tego względu, że jest tego sporo, bardzo dużo. I chciałbym wam rzetelnie wyjaśnić co i jak, i też żeby było wygodnie wam mm, sprawić, jeżeli czegoś konkretnego nie kminicie, żebyście mogli sobie obczaić. E, mam tu na myśli jakieś maszyny albo cokolwiek, e, żeby to nie było tak jak z Rotary Craft, że trwało o czterdzieści ileś minut i jak ktoś potrzebował jakąś informację wyciągnąć, to była lipa, bo szukał, szukał i szukał i szukał. Tak więc e, podzielimy sobie pierwszy segment, to będzie mm, generowanie zasilania. Później mamy maszyny, e, maszyny strukturalne, mm, covery wraz z upgrade'ami, Fusion Reactor, e, oraz będzie jeszcze mm, transport machine. Tak, transport machine i co jeszcze będzie? Co jeszcze sobie wrzucimy? E, trans... Aha, nie, no dobrze mówiłem. Transport oraz zabawki. Zabawki, czyli inne takie bloki, które nie ma, nie ma, no, nie za bardzo można przypasować do czegokolwiek. Tak więc zacznijmy Obczaj Moda. Gre-, czym jest GregTech? GregTech jest, GregTech jest to addon do modyfikacji Industrial Craft, która jest powiązana z dużą ilością modyfikacji i w ostateczności utrudnia, po-, znaczy zwiększa poziom na trudniejszy, jeśli chodzi o Industrial Craft. A jak widzicie, mm, wam tu pokażę, dodaje ona bardzo dużo różnych maszyn oraz o, dużo ciekawych rzeczy, które z czasem sobie obczaimy. W tym odcinku obczaimy, tak jak mówiłem, generację energii i wszystko, co z nią związane. E, I może też jeszcze na początku powiem o takim itemku, mm, Portable Scanner, craftowany w ten sposób w Assembly Machine, to sobie op-, o-, omówimy później. E, I ty, ten item do czego służy? Służy on do debugowania, czyli informowania nas, co jest grane, e, z maszyną. Jak widzicie, kliknąłem prawym, została zużyta energia, to trzeba załadować. E, I tak jak widać, dostajemy informacje, dużo, dużo informacji potrzebnych no, w przyszłości. Będziemy sobie niektóre tam omawiać w przyszłości, ale to zobaczymy. I teraz tak, zaczynając zabawę z tą grą, pamiętajcie, że ta modyfikacja nie tyle co współgra, a zmienia. Zmienia recepty, receptury podstawowego Minecrafta, jak i, e, receptury z innych modyfikacji. Wszystko można sobie ustawić w konfigu. Jeśli cokolwiek będziecie chcieli potrzebować, skustomizować, wtedy patrzcie do, do plików konfiguracyjnych i tam sobie to patrzcie. Ale dobra, zaczynamy zabawę z GregTechem, czyli tworzymy z Industriala podstawowe ź-, źródło zasilania. Mm. I będziemy potrzebowali Plate Blending Machine. To jest właśnie taka maszyna, wygląda w ten sposób, craftowana jest w ten sposób.
Jak widzicie, mm, może być trochę droga. Nie, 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 aż taka droga nie jest. W każdym razie będziecie potrzebowali tej maszyny. Jej G U I jest, wygląda w ten sposób. Zasilanie jest trzydzieści dwa, czyli te najmniejsze z, e, z Industrial Crafta. Do czego jest Plate Blending Machine? Do tworzenia plate'ów. Najprościej mówiąc plate'ów. Każda maszyna, e, posiada swoje recepty. No prawie każda. Prawie każda, bo, e, tam dwie maszyny nie mają zaprogramowane w N E I, co można wykorzystać, ale jak widzicie, możemy tutaj tworzyć plate'y. Zarówno jak i z Railcrafta, co jest fajną sprawą. O, można dużo szybciej tworzyć niż w Rolling Machine. Ale jak widzicie, no jest tego multum multum razem i razem. O, nawet tory można. Jest tego sporo. W każdym razie w ten sposób. I w-, tutaj macie informację. Czas, jaki się będzie wykonywać. Energię, jaką pobiera. E, i energię na wykonanie. Jaki pakiet energii pobierze na wykonanie. Tak więc jest to fajna sprawa, jeśli chodzi o N E I. I tak, jeśli mamy już te plate'y, no głównie za-, musimy zacząć od plate'ów, jeszcze tam mógłby być centrifuge oraz electrolyzer, ale, ale od plate'ów trzeba zacząć. W ten sposób. Aha, jeszcze jeśli chodzi o tego typu bloki właśnie. E, weźmiemy sobie klucz wręcz, może być z, e, Thermal Expansion. I jeśli klikniemy sobie... O, czemu nie chcesz działać? Dobra, to z Industriala klucz. Uzyskamy slot, który może pobierać nam ze skrzyni. Jak to ze skrzyni? No, a tak, to zobaczcie. Postawimy skrzynkę, weźmiemy jakiś surowiec i powinien zasać ze skrzyni. Dlaczego nie zassa? Bo musimy wcisnąć ten oto przycisk. Gdy zostanie on wciśnięty, e, czas reakcji jest trochę wydłużony tej maszyny, ale w końcu zacznie pobierać. Tu mamy energię podłączoną, e, z Quantum Generatora, ale to jest, to jest całkowicie inna modyfikacja. O niej nie będziemy mówić. Co, pobierasz, pobierasz, nie pobierasz? W każdym razie zaraz pen wysysać itemy. On tam ma trochę opóźnienia, ale zaraz powinien sobie dobierać, jak mu braknie.
Czy to na odwrót. Przepraszam, pomyliłem się, na odwrót wrzuca do skrzyni to, co stworzy. To inna maszyna. E, kawery są do tego. Wybaczcie, wybaczcie, moja wina, ale już wiecie, o co mniej więcej chodzi. Musi być wciśnięty. Jeżeli nie wcis-, jeżeli jest nie wciśnięty ten tryb, no plate'y nam się w, tu, w to miejsce umieszczają. Jak widzicie, zostało przeniesione. Dobra. Przejdźmy dalej. Superkonduktory to są kable, takie jak fibry, tylko że mogą one transportować dużo większe ilości energii. Oczywiście każde maszyny, jak tu widzicie, gdy najedzie, najedziemy myszką, uzyskujemy o niej informację, do czego służy oraz jaką energię mm, potrzebujemy do niej, czyli czy, czy będziemy potrzebowali transformatorów, czy nie. W tym przypadku, jak widzicie, nie, chociaż zależy z jakiej energii. Oraz na dole mamy upgrade. O upgrade'ach później. I tak, mamy superconductor wire, który, popatrzcie, może pobierać ogromną liczbę energii oraz wypuszczać taką ogromną ilość energii. Jest to masakryczna ilość energii. A jak kraftowane? W ten sposób. Trochę droga sprawa. Uuu, bardzo droga. No ale wiecie, jak już mówiłem, to nie jest tania modyfikacja. Dlatego mamy jeszcze e, superkondensator, który przetwarza nam energię z tej wchodzącej, z tej maksymalnej na osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa, to jest extreme voltage maksymalny, w którym fibry, znaczy fibry jeszcze powinny zadziałać. Z tego co pamiętam, fibry mają maksymalnie, chociaż nie powinny się spalić. No nie wiem. W każdym razie przerabia nam, na wyjściu daje osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa E U. E, I kraftowany jest, wam crafting e, zapomniał. Troszkę droga sprawa. Jak widzicie. Plejty, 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 jeszcze raz plejty. Blending machine. Pierwszorzędna sprawa. Ale dobra. Zacznijmy mówić o generowaniu energii, czyli celu tego odcinka. Pierwszą maszyną, oczywiście maszyny są ustawione w kolejności i w zależności od tego, jak, mm, jak one będą przechowywać tą, znaczy produkować tą energię. Im dalej, tym większa energia. I tak, pierwszą maszyną jest semifluid generator, który craftu-, e, craftujemy w ten sposób.
No, powiedzmy, nawet tanio, nie jest źle. I jak to wygląda? Wygląda to w ten sposób. W ten, w ten slot umieszczamy potrzebne nam e, liquidy, a tutaj zostają umieszczone, znaczy tutaj jeśli to jest w kanach, kapsułkach czy w czymkolwiek, e, dostaniemy puste z powrotem. Oczywiście możemy pompować, zależnie od której strony potrzebujemy, liquid przez rurę, liquiductami albo rurami z Crafta, obojętnie, zależy. E, I jeśli chcemy wiedzieć, jakie, e, jakich surowców możemy tutaj użyć, jakich liquidów, to wystarczy na no, tamten i już widzimy. Kreosot, biomasa, no jest tego sporo. I od razu widzimy, jaką ilość energii da nam, e, da nam ten generator. Oczywiście, mm, tu ja dałem batbox, chociaż niepotrzebnie, bo e, na przykład no seed oil, skoro już tu mamy, zobaczcie. Tam otrzymujemy puste. Seed oil się wpompowuje do maksymalnego i zaczyna nam produkować energię. Oczywiście tego batboxa, jak już mówiłem, nie musi tu być, bo ta energia e, jest kumulowana w tym bloku. Oczywiście ma swoje granice, ale jest jeszcze w stanie e, przechować energię. I jest to e, trzydzieści dwa na wyjściu. E, jak widzicie, to wszystkie prawie są trzydzieści dwa poza, mm, poza dwiema. Poza dwoma generatorami. No dobra, polećmy kolejny generator, gen-, diesel generator. Zobaczmy kraftowanie w ten sposób. I tak. Jak sami widzicie, diesel generator napędzany jest biofuel oraz różnymi innymi, e, innymi celami. Te cele też sobie objaśnimy, jak produkować fuel. O, widzicie, jaką ilość energii. Mając fuel, e, możecie zrobić z ropy bynajmniej. No, jest to fajna sprawa. Zawsze, zawsze tak jak mówię, zawsze macie te recepty, możecie sprawdzić i sprawdzić, co wam się opłaci i taką fabryczkę, maszynę auto, automatyczną zrobić, tak żeby wam produkowało i wtedy mieć, będziecie mieli <clears throat> na pewno, e, dobre zasilanie. Mm, I dobra, lećmy dalej. Le-, dalej mamy gas turbine. Gas turbine kraftowany w ten sposób. Widzicie, z windmillami. Cóż ta maszyna będzie potrzebować? Sprawdźmy więc. Hydrogen. Tylko dwa gazy. Jak widzicie, hydro-, e, hydrogen, e, będziemy mogli tworzyć w elektrolazie, elektrolizerze. E, oczywiście może pokażę. Weźmy sobie metan. Będzie on dawał bardzo dużo energii.
A więc tak, to jest gas turbine. Kolejnym generatorem jest Magic Energy. Jeżeli macie zainstalowanego u siebie Thaumcrafta, możecie skorzystać właśnie z tego bloku. Dlaczego? Gdyż posiadamy shardy, możemy z nich wysysać energię. Popatrzcie, pach. Przemienia się ona na energię. Ile daje? Oczywiście możemy jeszcze Mercury Cell wrzucić. Ale taki shard, no nawet powiem wam, ciekawa ilość energii, zależy od rodzaju. To musicie sobie sprawdzić na własną rękę. Jak widzicie, to co dodaję. E, oczywiście otrzymujemy mm, opróżniony czysty kryształ, zużyty kryształ. E, no i dobra, lećmy dalej. Tutaj będziemy mieli Thermal Generator. Thermal Generator jest najczęściej używanym generatorem, jeśli chodzi o GregTech. Mm, ja już wam pokazuję crafting, żeby nie było. W ten oto sposób. Ciach, bach, pach. Do czego i co on przerabia? Jest tylko do jednego. Do lawy. Do wiaderek lub heating celi. Oczywiście lawę możecie wpompowywać z, z tej strony, no zależy sobie jak, no w każdą stronę macie. Możecie wpompowywać, a tym samym tworzyć z lawy całkiem fajną ilość energii. Oczywiście popatrzcie, że lawa daje, jedno wiaderko lawy da nam trzydzieści K E U, trzydzieści dwa ty-, trzydzieści tysięcy E U, gdzie normalny generator z Industriala da dwadzieścia tysięcy. Albo generator da pięć. Zresztą macie tu wszystko w, w tooltipie takim pod nazwą napisane. Więc jest on bardziej opłacalny niż, niż generatory geotermalne z, z Industriala. I dobra. Kolejnym bardzo ciekawym spawn, znaczy, a, generatorem energii jest, jakby to powiedzieć, Dragon Egg. Już wam mówię, jak to się nazywa. Ja tych wszystkich nazw nie jestem w stanie zapamiętać. Ja dużo, do, robię dużo spotlightów i dużo modyfikacji mi przechodzi przez głowę, więc wszystkiego nie ogarnę. Dobra, Dragon Egg Energy Siphon. Do czegoż on służy? Otóż, gdy już uzyskamy jajo z endu, możemy je umieścić właśnie w tym miejscu. Popatrzcie. Zacznie nam tworzyć energię. No powiedzcie, czy to nie jest fajne. Oczywiście On nie ma G U I. Ale daje coś sto dwadzieścia czy tysiąc. Już, już nie pamiętam, ile on dawał energii. Czy to nie będzie, ale na wyjściu ma sto dwadzieścia osiem, więc musicie M F E podłączyć pod M F E. Także pamiętajcie. Aha, jest jeszcze taka druga zasada. Nie można skorzystać z dwóch na raz. Dlaczego? Teraz się przekonacie. Autor się zabezpieczył przed taką, jakby się mówić, bo to jest cały czas produkowana energia z tego jaja za darmo, non-stopper, non-top, top, top, cały czas. Zobaczcie, co będzie, jak postawię jajo. Jeszcze jedno. Oj, nie ten generator. Jeżeli sobie ś-, e, sczytujemy, zobaczcie. Tego nie polecam cheatować jaj czy coś na serwerach, no tylko jedna osoba będzie mogła mieć, e, to jajo. No mój drogi, czemu nie tworzysz? Zaraz sprawdzimy. Na szybkiego. M F E. Zasada jest taka, że powinien wybuchnąć. Jednak działa i tworzy energię. A może ja tego w konfigu. A zapomniałem, w kon-, jeżeli, domyślnie w konfigu jest, że wybuchnie. Bo to jest, to była wersja pod serwer, więc, yy, no. Więc było ustawione, że, że, że nie tylko jedna osoba może korzystać. To jakby inna modyfikacja dawała jeszcze jajo. Normalnie domyślnie w konfigu jest ustawione, że to jajo po prostu wybuchnie i to wszystko zniknie. A więc miejcie to na uwadze. E, dobra. Teraz mamy plazma generator. Plazma generator. Do czego on służy? Jest on zasilany tylko i wyłącznie plazmą. Helium plazma. Zresztą sobie zobaczcie. I daje osiem, ponad osiem milionów energii E U. Czyli, <laughs> czyli a lot of. Oczywiście ja tu mam A S U, A E S U postawione, e, bo inaczej, no inaczej, no, no nie da rady. Popatrzcie, taka ilość energii. E, wrzucamy helium, plasma cell, też pokażę, jak uzyskiwać. Oczywiście uzyskujemy tylko i wyłącznie w reaktorze fuzyjnym, o którym sobie też opowiemy. I popatrzcie, ile energii to daje. Jedna cela, osiem milionów E U. Masakra. No dobra. I też muszą być wire'y, e, superkonduktory, żeby to zadziałało, chyba że trans, e, no, transformatory będziecie kłaść, to wtedy będzie ok. A i crafting tego już wam pokazuję.
Crafting plazma generatorów. Moi drodzy, wygląda w ten sposób. Droga sprawa, nie jest tania, ale, ale z tego będzie, będziecie korzystać w późniejszym e, etapie rozgrywki w GregTechu. No dobra, powiemy sobie jeszcze o przechowywaniu energii. Mam nadzieję, że ja to ustawiłem tak, jak powinno być. E, ustawiłem. Przechowywać energię możemy nie tylko w, w M F S U, ale są też wyższe tier. Jednym z nich jest A E S U. E, Adjustable Energy Storage Cell, tak? Tak to się zwie, tak to się zwie. Kraftowane jest w ten sposób za patronik orbów. Droga sprawa, bardzo droga sprawa, ale daje ona nam możliwość, jeżeli mamy e, przykładowo, mm, o, czekajcie, może wezmę jakiś armor. Jakiś nienaładowany armor. E, założę go na siebie, też żebyście wiedzieli wszystko. E, załóżmy go. No, mam, mam założone na siebie i w, tym, w tym miejscu mogę zacząć e, przekładać, tylko czekajcie, pod, podepnijmy. Jest on w stanie prze, przechować sto milionów E U e, i przyjąć maksymalnie dwa tysiące czterdzieści osiem e, natężenia energii. Żebyście to mieli. I a wyrzuca z siebie trzydzieści dwa. Czyli rząd maszyn z GregTecha spokojnie może być e, zasilony. Popnij to w to miejsce dajemy do ładowania lub do rozładowywania. Tak. Oczywiście też możemy sobie zmniejszyć, zmieniać, zwiększać output. Jak widzicie, na taki, jaki Wam będzie potrzebny. Więc jest to bardzo przydatny blok. Bardzo. E, jeśli chodzi o przechowywanie energii i na pewno będziecie z niego w przyszłości korzystać. Kolejnym e, blokiem przechowującym energię jest Lapotronic Energy Storage Crystal e, Cell. E, Siphon. Nie, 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 nie. Unit. Te nazwy są masakryczne. Do tego będziemy potrzebowali L E S U blok. Kraftowane w ten sposób. Dużo lapisu. I oczywiście sam blok w ten sposób. Dużo lapisu. Będziemy potrzebowali. Na czym polega? Mm, nie mogę mieć nic w łapie.
E, na czym polega ten blok? E, on może przechować podstawowo milion E U, wypuścić trzydzieści dwa E U, znaczy natężenie, trzydzieści, o natężeniu trzydzieści dwa E U, e, na tick oraz output, e, rzucający pięć E U w pakiecie na tick. E, tak więc tak, jak z, oczywiście możemy go zwiększyć, korzystając właśnie z tych, z tych L, E, L E S U bloków. Popatrzcie, dokładam jeden. Jest do, każdy blok dodaje nam milion E U w pojemności oraz zwiększa output o jeden. I możemy dowolnie ustawiać, w którym miejscu chcemy, tym samym zwiększając pojemność, jak i output. A więc jeżeli chcemy zwiększyć do stu dwudziestu ośmiu, no to wybaczcie, napa-, naprawdę dużo będzie tego potrzebne. I oczywiście pod każdy z tych bloków można podłączyć energię do ładowania. Powinno się ładować. Czemu się nie chcesz ładować? trzydzieści dwa, pięćset dwanaście. Coś zmienili to? E, to jest jedna z najnowszych wersji GregTecha, więc może i to zmienili. Zaraz sprawdzimy. Powinno ładować jak ta lala. No. Być może w konfigu jest to zmienione. Jak to już mówiłem, jest to wersja pod serwer, tak żeby była wygodniejsza dla większości. Ale ogólnie można było podłączyć bezpośrednio pod źródło już te bloki. No nic, nie sprawdziłem, moja wina. Dobra. I ostatnim rodzajem przechowywania energii jest I D S U. I D S U Interdimensional... A, że te nazwy. Interdimensional Energy Storage Unit. Craftowany w ten sposób. Drogie, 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 jeszcze raz drogie, ale powiem wam tak, na czym polega I D S U. Każdy z was ma swoje I D, które przydziela, e, przydziela GregTech i do tego I D będą przydzielone każde I D S U postawione przez nas w świecie. Jest to jednym słowem, e, mm, bezprzewodowe przenoszenie energii, czyli jeżeli ja tu postawię, e, superkonduktora, to się zaczyna na-, zacznie napełniać i postawię sobie drugie zasilanie energii gdzieś w świecie, to jak będziecie widzieć, ta energia dalej wzrasta.
Jest to bezprzewodowe i działa też międzywymiarowo. No powiedzcie, że to nie, to nie jest świetne. Świetne. Tylko że drogie. No i wyjście ma wysokie. Także pamiętajcie o transformatorach, jeśli chcecie maszynki popodłączyć gdzieś czy coś. Droga sprawa. W każdym bądź razie. E, jeszcze taka mała uwaga, jeśli zniszczymy główne źródło i to źródło, postawimy jakieś inne, zostanie zapamiętana poprzednia ilość energii. Nie jest to świetne? Jest to zajebiste. Tak więc tak. To jest na tyle, jeśli chodzi o generowanie i przechowywanie energii za pomocą modyfikacji GregTech. W kolejnym odcinku maszyny polecimy ten rząd maszyn. Tak więc pozdrawiam was gorąco. Mam nadzieję, że taka opcja Wam się podoba. I tak, trzymajcie się i cześć!